Witam serdecznie wszystkich hodowców. Na wstępie chciałbym podziękować za wszystkie telefony, a było ich naprawdę dużo z pytaniem, czy będzie ludzki gest w tym roku w szybie Galerii Wilson. Cieszę się, że tak duże jest zainteresowanie tym wydarzeniem. Niestety pandemia ciągle jeszcze nie pozwala nam rozwinąć skrzydeł do tego stopnia, by zorganizować w, przy udziale wszystkich, którzy chcą tego spotkania hodowców. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się jesienią w szybie Galerii Wilson spotkać, bo to spotkanie, myślę, hodowców przy okazji tej aukcji charytatywnej też jest bardzo ważne. Także proszę też o zrozumienie, ten rok, myślę, nie jest jeszcze dobrym czasem, aby takie spotkanie zorganizować, ale cieszę się, że, że hodowcy pamiętają, że chcą w tym wziąć udział. Dziękuję tym, którzy i ofiarowują gołębie i chcą to dalej czynić, tym, którzy je kupują, bo myślę, że warto pomagać, szczególnie dzieciom, w ramach Fundacji Ludzki Gest Jakuba Błaszczykowskiego. E, chciałbym zaprezentować niektóre z dwudziestu pięciu gołębi, które z naszej hodowli chcemy przeznaczyć na aukcję tej jesieni. Nie sposób tutaj wszystkich pokazać. E, celowo w tym roku ta aukcja naszych gołębi jest stosunkowo późno, bo chciałem, aby większość z tych gołębi wyglądała już dobrze, czyli była spierzona, można było w miarę poprawnie odróżnić płeć. Dlatego wśród tych dwudziestu pięciu gołębi znajdziemy różne kombinacje, czasem tych samych rodziców z innymi ojców, z innymi samicami. Tak jak powiedziałem, niektóre tylko z tych gołębi są e, nieco późniejsze, natomiast w większości są to gołębie, jak to się mówi, gotowe do rozpłodu. Chciałbym zademonstrować niektóre z nich. Pierwszy gołąb to bardzo pięknej i budowy, i barwy samczyk o, o bardzo ciekawym też oku, o numerze trzynaście pięćdziesiąt sześć. Jest to gołąb zimbredowany ze sparowania wnuka i wnuczki Figo, co będzie można zobaczyć na rodowodzie. Myślę, że gołębie Figo są ciągle w wielu hodowlach obecne, dlatego że wydają super potomstwo. Tutaj mamy taki, myślę, mocny imbred bardzo pięknego samczyka, e, wartego polecenia.
Kolejny gołąb to najprawdopodobniej samiczka przepiękna, takiej jasnej, płowej barwy, naprawdę bardzo dobrze spięta, o elastycznym skrzydle, ma ostatnią lotkę do spierzenia, o bardzo ciekawym oku, ale też i o super pochodzeniu, ponieważ ojcem tejże samiczki jest syn pięćset dwadzieścia Gintera Prange, natomiast matką jest wnuczka Porsche, którą to nabyłem od Floriana Hendricksa, ponieważ Florian razem z ludźmi z Pipy parował ich gołębia Porsche ze swoją najlepszą samicą i to jest z córki takiego, takiego sparowania. Myślę, że gołąb bardzo ciekawy, o, o, o pięknej barwie, budowie, również warty, warty polecenia. Tutaj z kolei mamy y, gołębia o numerze czternaście siedemdziesiąt sześć. E, prawdopodobnie to też będzie, e, będzie samiczka barwy czerwonej z ciekawego sparowania, ponieważ ojcem tejże, tejże samiczki jest gołąb, jest ojcem tejże samiczki jest syn czwartego asa Niemiec, słynnego dwieście siedemnaście od Hartmuta Willa, natomiast matką tego gołębia jest samica od Andreasa Drapy, natomiast jest to wnuczka Greipela, czyli brata Kittela. Mamy tutaj taką ciekawą mieszankę gołębi Hartmuta Willa i, i Van de Bulka z najlepszych linii. Także myślę, gołąb warty uwagi. Tutaj z kolei mamy potężnego samczyka o wymownym numerze tysiąc dziewięćset jedenaście. Nieprzypadkowy to numer, ponieważ rodzicami tego gołębia są wnuk i wnuczka słynnego, wspomnianego już przeze mnie Porsche dziewięćset jedenaście. Myślę, że warto zaznajomić się z, z rodowodem. Tutaj jest to ta sama matka, która występuje przy okazji tej płowej samiczki, ale to jest późniejsze parowanie. Mamy tutaj potężnego samczyka, będącego, można powiedzieć, inbredem słynnego Porsche dziewięćset jedenaście.
Kolejny gołąb, który pojawi się na aukcji, to gołąb o numerze czternaście dwadzieścia cztery, również potężnej budowy, mocnej budowy, duży samczyk, nieprzypadkowo duży, ponieważ jego ojcem jest syn słynnego Miga dwieście szesnaście, czyli złotego olimpijczyka w A kategorii z Brukseli, od Petera Greka, natomiast matką jest oryginalna samica od Leo Heremansa, ponieważ ten syn, ten gołąb od Petera Greka, złoty olimpijczyk, był również sparowany z samicą od Leo Heremansa, także mamy tutaj bardzo ciekawe połączenie gołębi. Samczyk naprawdę bardzo mocnej budowy, potężny, typowy sprinter. E, także myślę, warto przyjrzeć mu się na, na aukcji. Jeszcze może z dwa gołąbki pokażę. E, to jest takiej ciekawej budowy, ciekawej barwy samiczka, która jest też nieco, nieco późniejsza, jeszcze ma cztery lotki do spierzenia, natomiast ma bardzo ciekawe pochodzenie, bo ojcem do tej samiczki jest gołąb od Jarka Grzankowskiego, którego przedstawiać nie trzeba, mającego w swojej hodowli różnego rodzaju wybitne gołębie, a ten gołąb, ojciec, jest wnukiem słynnego Elektro, natomiast matką do tejże samiczki, ona jest w barwie zbliżona do swojej matki, jest gołąb oryginalny od Woutersa, także wywodzący się z linii Elektro. Także mamy tutaj taką samiczkę, która też, można powiedzieć, jest w pewnym sensie inbredem na słynnego Elektro od, od Ferkamenów. Myślę, że też warto się jej na aukcji przyjrzeć. Ostatni gołąb, którego chcę zaprezentować, to jest gołąb z gołębi Bestkitela. Mamy tutaj też bardzo ciekawe sparowanie, ponieważ matką do tego, do tego nakrapianego gołębia o numerze piętnaście pięćdziesiąt sześć jest samica oryginalna od Roberta Zguda, wnuczka Daniela, czyli, czyli kuzyna Bestkitela, a ojcem jest Wnuk Porsche od Floriana Hendricksa. Myślę, że więcej informacji znaleźć będzie można w rodowodzie. Zapraszam, zachęcam, dwadzieścia pięć gołębi z naszej hodowli, także z gołębi Van de Bulka, tych nowych, które pojawiły się w hodowli, ale i inne linie gołębi, chociażby Hartmuta Willa, Gintera Prange, można w tych rodowodach odnaleźć. Tak sądzę, że są to gołębie specjalnie e, przygotowane po to, aby służyły komuś w, w rozpłodzie. Rodziców tych gołębi można znaleźć bez trudu na stronie Hodowle Gołębi, e, gdzie jest nasza podstrona i tam są zdjęcia i rodowody oryginalne gołębi wystawionych przez nas na aukcji. Zachęcam do licytowania i wszystkim życzę dobry lot.